Cześć! No to co? Wchodzicie dzisiaj do całego mieszkania? Słuchajcie, nigdy Wam jeszcze nie pokazywałam mieszkania tak jakby w całości, czyli kuchnia, łazienka i tak dalej, ale dzisiaj się to zmieni. Jest środa, mamy dzisiaj dzień wolny i stwierdziłam, że to będzie idealna okazja do tego, żeby Wam pokazać trochę więcej. No i tak, wchodząc do nas do mieszkania, podkreślam, że jest to mieszkanie w Londynie, które często wiadomo, jak te mieszkania wyglądają. Mamy tutaj na drzwiach Please wipe your feet, czyli generalnie trzeba troszeczkę buty wyczyścić przed wejściem do domu. To dała moja współlokatorka na drzwi, tego tutaj nie było wcześniej. Jak widzicie, stykamy się od razu z drabiną. A dlaczego ta drabina tutaj stoi? Chodźcie może do środka. Zanim to się stanie, pokażę Wam jeszcze to, co ja widzę, kiedy otwieram drzwi, czyli okno. Tutaj właśnie schodzę na dół. Pod nami jest sieć lokali, więc ja nie mieszkam w jakimś domu wolno stojącym, jakimś bliźniaku, dwupiętrowym, dwie rodziny i tak dalej. Nie. My tutaj mamy mieszkanie, na dole są normalnie lokale. Schodzimy na dół, tam wszyscy urzędują. Piękny plakat. Nie wiem, kto to powiesił, ale jak wprowadziłam się, to już tutaj był. To okno wychodzi na szereg innych okien i to, co możemy zobaczyć za tymi oknami, to zobaczycie za chwilkę, ale teraz wam zdradzę, że to nie są mieszkania. Dobra, chodźcie, bo zimno. Ciekawostka jest taka, że tutaj nie ma normalnych klamek, znaczy w naszym mieszkaniu, tylko są tego typu. A z drugiej strony w ogóle nie ma klamki, jest tylko i wyłącznie zamek, więc żeby otworzyć drzwi z drugiej strony, trzeba po prostu włożyć klucz. A jeżeli zatrzaśniecie sobie drzwi i nie weźmiecie klucza, no to jest problem. Dobra. Przede mną stoi drabina. Dlaczego ta drabina jest? Ano dlatego, że tam na górze mamy normalnie dach. Możemy na ten dach sobie wychodzić, jak jest ciepło. Możemy sobie tam siedzieć i chillować. Tak więc tak, głównie po to. Fajnie, że możemy korzystać sobie z tego dachu normalnie i spędzać na nim czas, że to nie jest dach tylko i wyłącznie roboczy, taki wiecie, kiedy trzeba coś sprawdzić i tak dalej, tylko rzeczywiście tam jest przestrzeń wygospodarowana, a także do normalnego użytkowania dla nas w trakcie lata. Patrząc z drugiej strony, tu mamy drzwi, tu mamy te właśnie tą drabinę i dach. Idźmy może w tym kierunku, pokażę Wam, co znajduje się tu i tutaj. Reasumując, jeżeli wchodzimy, idziemy na prawo, to tu jest przedsionek moich współlokatorów. Za tą kotarą fioletową, tam są dwa pokoje moich współlokatorów, małżeństwa, które ze mną mieszka. To jest całkowicie ich użytkowa część, ja tam nigdy nie wchodziłam, nigdy tam nie będę wchodziła, to jest ich prywatna przestrzeń. Tak więc tamtych pokoi nie mogłam pokazać, to jest całkowicie nie moje. Natomiast zabiorę Was do łazienki, która jest bardzo prosta i nic ciekawego w niej w zasadzie nie ma. <laughs> Wszystko to, co macie Wy w łazienkach, ale chodźcie ze mną. No i tak otwieramy. Klamki są na tego typu właśnie gałki. Bardzo nietypowe oświetlenie mamy w łazience, ponieważ jest to taki latający Latające coś. To po prostu wciskamy i się światło zapala. Nie widzicie żadnej różnicy, bo jest za jasno. Ale tak. Tutaj po tej stronie mamy zlew i lustro, ale to, co wy widzicie, to jest prysznic. Mamy tutaj opcję wanny łączonej z prysznicem i taką właśnie szklaną kotarę. Prysznic, wanna i można się kąpać. Super. I w ogóle to światło jest tak rażące z rana, że naprawdę szybko można się obudzić. Teraz widzicie wszystko z perspektywy właśnie wejścia do łazienki. I to, co chciałam pokazać, to tutaj okno. Kiedy je podniesiemy, to mamy widok na te wszystkie okna, które Wam pokazywałam, które widzę, kiedy otwieram drzwi do domu. I tam normalnie są biura, <laughs> więc warto pamiętać, że jeżeli ktoś się tutaj kąpie, to te okno trzeba raczej zasunąć. <laughs> O czym ja zupełnie nie pamiętałam, kiedy się wprowadziłam i kąpałam się po prostu tak, jak mi się chciało, nie zwracając uwagi na to, że tutaj są te wszystkie biura przede mną, te wszystkie okna. Ale było wesoło. Mamy żaluzję, ewentualnie gdyby światło za mocno dawało, a daje. Ręczniki tutaj nasze wiszą. No i tutaj mamy sekcję toalety, która nie jest niczym wspaniałym, wyjątkowym i chyba interesującym, więc może chodźmy dalej. No może zanim zamknę drzwi, to spójrzcie też na ten zlew, o którym Wam mówiłam. To właśnie tak wygląda. Zlew, lusterko. Tutaj na drzwiach wiszą też ręczniki. Tak to właśnie wygląda w Anglii. Często właśnie na drzwiach są wieszaki. Zamknę tutaj. O, i tu jest ten plakat wspaniały. Moich współlokatorów chyba. Dobra, ale idziemy dalej. O, właśnie, wiecie co? Pokażę Wam podłogę. Tam były zwykłe, zwykłe płytki szare, ale tu jest fajna podłoga, bardzo taka energetyczna, bo podłoga jest czarno-biała i ona jest właśnie tutaj taka, idzie dalej aż do kuchni, tak więc prosto jak z Alicji w Krainie Czarów. Pod tą oto drabiną mamy tutaj także odkurzacz i taki właśnie oto kwiatek. No i lodówka moich współlokatorów, nie moja. A patrząc na wprost lodówki, mamy tutaj szereg różnych półek, które są też półkami moich współlokatorów. To jest też właśnie część tamtej pary. Oni tutaj sobie trzymają swoje jakieś tam filiżanki, jakieś garnki i tak dalej. To jest jakby ich, ja tego w ogóle nie używam, ja mam swoje i jakby nie potrzebuję, żeby komuś coś podbierać. Więc tak sobie żyjemy bardziej podzieleni, każdy ma tutaj to, co chce na swoim miejscu i każdemu to pasuje, wydaje mi się. Kolejna sieć półeczek to jest też w sumie taki zbiór przypraw i różnych herbat też tamtych współlokatorów, plus mojej współlokatorki która mieszka zaraz obok mojego pokoju, która to, albo zaraz wam o niej trochę więcej powiem, a teraz chodźmy może do kuchni. Kuchnia nie jest duża, muszę Wam przyznać, jest dość mała, ale spokojnie nam wystarcza, ponieważ my tutaj zawsze gotujemy praktycznie każdy oddzielnie, nie gotujemy wszyscy razem, będąc i tak dalej. Każdy, jak ktoś słyszy, że ktoś inny jest w kuchni, to raczej po prostu nie wychodzi i daje mu tą przestrzeń do pracy, bo tutaj jest blat roboczy, kuchenny, a po drugiej stronie tam jest zaraz kuchenka, więc jeżeli ktoś gotuje, to po prostu ma tą całą przestrzeń dla siebie i super. Zastanawiacie się może, dlaczego tamta lodówka czarna duża jest nie moją lodówką. Ja z niej nie korzystam, a to dlatego, że my tutaj mamy wraz z moją współlokatorką z pokoju obok takie 2 na 2 podziały są. Duża czarna lodówka dla pary i ta mniejsza tutaj dla mnie i dla mojej współlokatorki Patrycji. Bo my tak dużo nie potrzebujemy, mam wrażenie. My we dwie żyjemy bardzo tak oszczędnie. <laughs> Jemy często bardzo na mieście. No i taka mała lodówka nam w zupełności wystarcza. Jeżeli potrzebujemy opcji, żeby sobie schować jakieś mrożonki, no to możemy użyć spokojnie sobie ich lodówki. Na dole jest zamrażarka, więc spoko. Wszystko nam to pasuje. No i tutaj sieć po prostu moich rzeczy. <laughs> Moich i Patrycji. Patrycja zajmuje mniej więcej tą część tu, a ja ten róg. No i mamy tutaj swoje różne produkty, z których korzystamy właśnie gotując. Mikrofalówka, jakieś takie miksery, tostery, jak to bywa, wiadomo, w każdej angielskiej kuchni <laughs> powinien być chyba toster. No i podłoga, o której Wam mówiłam, czyli właśnie te czarno-białe kwadraty. Co ja trzymam na swojej półce? Zupa, te nudle chickenowe, czyli kurczakowa. Tu mamy jakieś miso zupki, tu mam swoje lentils, mam tutaj herbatę, mam płatki owsiane, mam przyprawy, mam cukry, mam różne zupki jeszcze inne, budynie, olej kokosowy, kakao. Kakao jest wszędzie, przywiozłam z 10 paczek z Polski, więc naprawdę jest tego dużo. Odwracając się od blatu kuchennego, mamy tutaj płytę indukcyjną. Kuchenka inna niż mam w domu. Ja za bardzo nie lubię takich płyt tego typu elektrycznych, ale daje radę, naprawdę daje radę. Tutaj mamy czajniczek też, jakieś takie nasze podręczne oleje, oliwy, przyprawy, piekarnik na dole. Nic nadzwyczaj ciekawego, więc o, i to jest nowość. Nie mieliśmy tego. Zupełnie nowy. Przyszedł wyciąg.
No i tak, idąc dalej, pójdziemy teraz do mojego pokoju, który Wam pokażę tak z grubsza, bo już go pewnie widzieliście. Na moim kanale jest oddzielny film, który jest poświęcony całkowicie w detalach co do mojego pokoju, co ja tam mam. Tą część widzicie bardzo często w moich vlogach chyba, czyli część sprzątania. A ja mieszkam właśnie tam, czyli tam jest wejście, sekcja pary, łazienka, a ja mieszkam tu, po drugiej stronie korytarza. Idziemy. Jak widzicie, nie mam tutaj bezpośredniego wejścia do mojego pokoju, tylko jest tutaj taki malutki korytarzyk. Jak zamkniemy, to tak to wszystko wygląda z przedpokoju. Kiedy otwieramy, mamy tutaj przedpokój malutki i moje drzwi oraz drzwi do pokoju obok, które są tutaj. Tutaj nie będziemy wchodzili, to nie jest moja przestrzeń, to jest przestrzeń Patrycji, mojej współlokatorki wspaniałej, którą naprawdę trafiłam tutaj. Wow, świetnie. Tutaj wchodzimy do mnie. Pierwsze z lewej, potas. <laughs> Nie, tutaj są jakieś moje torby, które sobie zostawiłam z różnych moich tam, wiecie, prezentów. Jakieś tam, to są zwykłe opakowania. Tutaj też są jakieś po prostu opakowania. Nie mam gdzie tego trzymać, wszystko leży po prostu na moim segmencie, na moich półkach. Naprawdę nie mam gdzie tego chować, więc to jest szereg różnych opakowań, które mi się może przydadzą, może nie, może nie powinnam w ogóle trzymać, ale tego jest naprawdę bardzo dużo. To, co może właśnie Was niektórych zaskoczy, tych, którzy mnie jeszcze nie oglądali, to to, że nie mam szafy w pokoju. Nie mam typowej szafy, bo ten pokój kiedyś był salonem, a garderoba była tam, gdzie mieszka Patrycja, więc ona ma dwie szafy. <laughs> Chyba, albo jedną dużą szafę, nie pamiętam już, jak tam jest u niej, ale ma szafę. A u mnie przez to, że nie było tego w planie wcześniej, bo to był salon, tutaj szafy nie ma. Mam tylko taki właśnie szereg różnych półek, na których muszę niestety trzymać ubrania. No nie wygląda to pięknie, ale niestety nie mam innej opcji. Tu mam ubrania, tutaj mam jakieś sprzęty elektroniczne, to jakieś paszporty, jakieś swoje prywatne rzeczy. Tutaj w ogóle zielona apteczka zdrowia, pełno po prostu leków. Wszystko poprzywożone z Polski. I to jest bardzo ciekawa rzecz, bo to generalnie wygląda jak szafa. I to mogłoby być lekko szafą, te półki tu. One były stworzone po to, żeby tą szafę jakoś, wiecie, po takim przejechaniu, żeby tą szafę jakoś stworzyć, ale naprawdę tu się nic nie mieści. Tu jest jedna półka, czy taka szafeczka mała na jakieś takie podręczne rzeczy, gazetka, torebka. Koło tej oto szafeczki jest zestaw do ćwiczeń, czyli moje hantelki i tam jest odżywka na zapas proteinowa zamknięta. Książki, tutaj jakieś, o, to była moja kompozycja, ale niestety trochę się zepsuła. Muszę ją zdjąć, już się nie trzyma. Perfumy, tabletki jakieś takie do ćwiczeń fizycznych. No i tu mamy stoliczek, który często jest przesuwany tam dalej pod kanapę i służy mi jako taki stoliczek gościnny, jak ktoś do mnie ewentualnie by przyszedł. Leży tutaj taki mały Na świecę taki lampion, tak? No i tam mamy ubrania w formie wiszącej. Musiałam kupić sobie taki wieszak, ponieważ nie było szans, żebym gdzieś trzymała moje płaszcze. Już na to nie było w ogóle miejsca, więc musiałam kupić sobie taki właśnie oto wieszak i on mi uratował życie, przysięgam wam. Jest tak przeciążony, tam powinno być chyba z 10 rzeczy, a jest z 15-20 i on totalnie krzywo stoi, ledwo się trzyma, opiera się na ścianie, ale stoi. Parę razy co prawda mi w nocy upadł, ale stoi. Tutaj mam jakieś sukienki, jakieś płaszcze, no wszystko, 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 co tylko można było albo trzeba było powiesić, to po prostu jest tutaj. Tutaj są jakieś, o, wejściówki moje. O, to są wszystkie, to zbieram po prostu, o kurczę. O nie, coś spadło, pasek. Zbieram to od roku. To są te wszystkie moje wejściówki, nie wszystkie, ale wiele wejściówek na te wszystkie wydarzenia, na których byłam, różne premiery filmowe. I to mnie tak cieszy, jak ja to widzę, bo po prostu to jest spełnienie moich marzeń, bycie tam. Naprawdę super wspomnienia, mam, jak na to patrzę. Kapelusz i tak dalej. Tyle. Tyle w temacie. A na dole są moje buty, no ale to już chyba nieistotne. No i naprzeciwko kominka mam sekcję wypoczynkową, czyli właśnie taką oto wielką kanapę, która naprawdę jest mega, mega wielka. Jak ją rozłożyłam, to po prostu pierwszy raz, to ona była dla mnie, no, pół pokoju mi zagroziła. Więc ona jest tylko na rozłożyć i złożyć od razu, bo pół pokoju nie ma. Ale to jest świetne, naprawdę, że ona jest wielka, bo teraz na przykład przyjeżdża do mnie moja koleżanka z Nowego Jorku. I mówiłam chyba nawet o niej trochę i ona właśnie będzie mogła ze mną spać w łóżku, więc super, pomieścimy się. Tu jest jakaś moja torba, kocyk z Kołobrzegu w przesyłce przyszedł. No i biureczko, biureczko do pracy. Bardzo fajne, wygodne. Krzesło, które dostałam od Patrycji z pokoju obok. Zamieniłyśmy się, dała mi to krzesło, ale jak potrzebuję ona go użyć, to po prostu przewożę jej do pokoju i jakoś tak się dzielimy. Naprawdę mam super układ tutaj i fajnie nam się tutaj razem mieszka. Tak więc tu sekcja do pracy, biurko i komputer, a tutaj mam swoją małą toaletkę. Lusterko małe, które niedawno było dokupione, bo poprzednie się zbiło. No i moje kosmetyki wszystkie tutaj leżące. Wszystko na półeczce. I tak sobie właśnie mieszkam. To byłoby w sumie tyle. Tutaj mam zasłonięte w ogóle moje żaluzje. Możecie zapytać, dlaczego nie odsłaniam ich. Ano dlatego, że po prostu lubię, jak jest ciemniej. Ja zawsze tak miałam. Nie lubię, jak jest jasno w pokoju. No i bardzo głośno, bo pode mną jest ulica. I ja mieszkam w pierwszej strefie, więc jakby ten ruch jest non-stop tutaj wielki. No ale trzeba jakoś żyć coś za coś, prawda? Nie ma tak, że wszystko jest super.
Są jakieś tam plusy i minusy, ale generalnie i tak się bardzo cieszę z tego pokoju, bo jest wielki. Generalnie jest bardzo, bardzo duży. Myślę, że teraz możecie bardzo dobrze zobaczyć, jaki duży ten pokój jest. Spokojnie mogłam zrobić dwie gwiazdy do Was. Naprawdę, naprawdę jest wielki i to mnie bardzo cieszy, że mam taką dużą swoją przestrzeń tutaj. I jestem bardzo zadowolona, naprawdę bardzo zadowolona z tego pokoju, bo jak na standardy angielskie, to te pokoje wyglądać mogą różnie. Myślę, że ludzie, którzy oglądają mnie z zagranicy, mogą potwierdzić, że takie mieszkania angielskie, no, w dość różnym stanie można zastać. I jakby specyfika tych mieszkań jest bardzo różna co do ich designu. Ale naprawdę ja bardzo się cieszę, bardzo się, bardzo się cieszę. Cieszę się, że jest biały, bo to jeszcze bardziej go powiększa, tak optycznie. No i lokalizacja jest dla mnie bardzo dużym plusem, ponieważ, tak jak mówię, jest to samo centrum. Mam spokojnie do Oxford Circus <clears throat> mam 25 minut pieszo, do metra mam około 10 minut pieszo. I tak naprawdę leżę też pomiędzy dwoma stacjami, więc mam do wyboru jedną bądź drugą i praktycznie, no, prawie wszystkie linie przejeżdżają łącznie w tych dwóch stacjach, więc mam do wyboru, do koloru, co potrzebuję, to mam. Zasób sklepów dookoła jest ogromny. Wielkie sklepy, mniejsze, supermarkety, restauracje, świetne w ogóle, jest świetny market niedaleko, tam jest bardzo dużo fajnych restauracji i knajp i tak dalej. Naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolona. Tak więc nagrywam to też po to, żeby mieć kiedyś pamiątkę, jak już nie będę tutaj mieszkała, żeby pamiętać zawsze, jak to wyglądało, jak tutaj sobie w Anglii żyłam. No i mieszkam tutaj już od grudnia 2017 roku, tak? Tak, czyli ponad rok. Ponad rok, w grudniu 2018 minął rok. No i póki co jest naprawdę świetnie i oby tak dalej. Tak jak mówię, z moimi współlokatorami żyje nam się fajnie, nie ma problemów jakichś większych, więc naprawdę jest okej. Bo to jest jednak bardzo ważne, jak to wszystko gra nam tutaj razem i żebyśmy po prostu mogli spokojnie sobie mieszkać bez żadnych problemów. No i to będzie tyle w tym filmie. Chciałam zrobić coś takiego, bo po raz pierwszy mam wolne mieszkanie na kilka dni, że nie ma nikogo. No i widzimy się w kolejnym vlogu. Dzięki, że jesteście. Do zobaczenia. Pa, pa.
Yeah. Bring it now. Come on. Blow that. That's right. Through our hands.